No, cześć wszystkim. Dzisiaj akurat stwierdziłem, że nie będzie zwykłej pasty, ponieważ opowiem co prawda historię, ale zamieszczę również link do materiału, o którym mówię. Tylko ostrzegam, jest naprawdę dosyć mocno pojebany i nie polecam go oglądać, jeśli nie macie mniej niż osiemnaście lat. Mnie wyjątkowo obrzydził, nie wiem jak będzie z wami, najprawdopodobniej tak samo. No ale to jest nieistotne. Pozwólcie, że opowiem wam o nim pewną historię. Hmm. Nagranie wygląda staro. Często pojawiają się zakłócenia, a jedynie mała część jest widoczna. Uważam, że film znajdował się na kasecie V H S, ponieważ widać zakłócenia powstałe przez uszkodzenie taśmy, a jakość dźwięku jest okropna po prostu. Muzyka to najprawdopodobniej dźwięk starego fortepianu. Słychać go cały czas, w końcu miesza się z dzieckiem płaczącym rozpaczliwie z bólu. Film sam w sobie nie jest zwyczajny. Widać na nim kogoś odcinającego rękę małym nożem. Wygląda to bardzo realistycznie. Kiedy ręka jest prawie całkowicie oddzielona od nadgarstka, osoba, która cięła rękę, postanawia gwałtownie złamać kość. Ręka zostaje oddzielona. Można zauważyć wystającą kość, ale nie słychać trzasku. Film nagle przeskakuje do drugiej części. Jest ona hmm, trudna do zrozumienia. Wygląda to, jakby ktoś bawił się mózgiem lub jelitami. Wydają się być rozgniecione. Trudno to dokładnie określić z powodu jakości nagrania oraz tego, że kamera jest zbliżona na mózg, jelita lub no, cokolwiek to było. Krew jest wszędzie i szczerze mówiąc, przeraziło mnie to. Jest mi niedobrze, kiedy to mówię i będę musiał potem odpocząć. Macie link, więc sami możecie sobie zobaczyć.